Łuska.
Oj, uważaj, Kusko. To coś przyjedzie.
Uważajcie, bo coś jedzie, no. Ten stary cap się patrzy i nic nie robi. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian. I jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Ale jak ktoś ma malucha. Naprzeciwko hostelu, w którym mieszkaliśmy, ktoś ma malucha. Polski Fiat jest nawet napisane. Wow.
No, mega.
Szkoda, nie podejdziemy, bo to ten... Ktoś pomyśli, że chcemy ukraść.
Czyjeś podwórko.
Bo byśmy ukradli. Tereny Czarnogóry ciągle nas zaskakiwały. Raz wyraźne góry, drugi raz doliny. No i ta motoryzacja. Kup pan Mercedesa, będziesz król. A jak kupisz Golfa dwójkę, to będziesz księciem.
Cześć, kozo. Z rogami. Uważaj, Damian.
Co się stało?
Nie wchodź ze skały.
Co się stało?
Co się stało? Co się stało?
Nie, jest jeszcze daleko jestem. O, kozie bubki są tutaj, więc odgradzają nas od przepaści kozie bubki, także spoko.
O, faktycznie.
Huh? Ładna woda, gęsta taka jakaś.
No. Ale jedziemy do granicy, tak?
Tak.
No ale droga to jest piękna.
Różowy. Tutaj. Architektura i pomysłowość, gdzie i jak można postawić budynki, zachwycały nas. A wszędobylski kurz nas dobijał.
To jest granica czarnogórsko-bośniacka.
I
Bośnio-hercegowińska.
O właśnie.
Dobrze. Ale śmieszna, bo tylko jeden pas w jedną stronę, jeden pas w drugą.
Maluteńka. Jak na razie najmniejsza.
Damian już nie lubi Bośniaków. <laughs>
<laughs> Dzień dobry.
Witamy w Bośni. Mieliśmy małą przygodę na granicy, ponieważ nasze ubezpieczenie, które kupiliśmy w Polsce, zielona karta.
Green 4, zielona karta, którą w teorii powinna być honorowana na całym świecie.
Jest niehonorowana w wielu krajach. To znaczy w krajach, o których nie pytano, to nie pytano. Ale w Turcji nam kazano kupić dodatkowe ubezpieczenie. Powiedzieli, że na tym, co mamy, nie możemy wjechać. W Macedonii pan przymknął oko, powiedział, że dalej nas raczej nie puszczą, ale on nas puszcza, bo jest miły. I tutaj nam mocno kazali płacić i dość byli tak.
Tak, tutaj za 7 dni kazano nam płacić 40 euro. I ja powiedziałem, kurde, przecież ja mam ubezpieczenie, zieloną kartę, tak? Zapłaciłem w Polsce. Mój ubezpieczyciel powiedział, że to jest w porządku. I dlaczego ja mam płacić jeszcze raz? Bo tylko dlatego, że wy sobie jakby nie uznajecie tego dokumentu. Przecież ja zapłaciłem za niego i w ogóle.
Problem w tym, że nasza karta zielona nie jest zielona, tylko wygląda jak kopia.
Wygląda jak faks. Ale dane wszystkie się zgadzają. Jakby chcieli sprawdzić WIN z samochodu, no to by wszystko by się zgadzało przecież.
No i właśnie mamy takie małe problemy zazwyczaj na granicach, jak ktoś chce to mocno sprawdzać. I następnym krajem to będzie chyba taka Serbia, że może być kolejny problem z tą kartą.
Że nie wiadomo, co to będzie, no.
No.
Ale na razie pan nas powiedział, właśnie. No i chcieli, żebym zapłacił 40 euro. No to ja powiedziałem, że ja nie mam 40 euro, mam jedynie kartą mogę zapłacić. Oni powiedzieli, że nie mają jak, no, tego terminalu do karty. I pan powiedział, że jeszcze raz porozmawia ze swoim szefem. Porozmawiał. Ja powiedziałem jeszcze, że jedziemy tylko na jeden dzień, że do Medziugorie, że chcemy tylko się pomodlić i jedziemy na Chorwację. A w Chorwacji powiedział, że już nie potrzebujemy. No to ja powiedziałem, że ja wiem, że nie potrzebujemy. Dlatego jedziemy tam, że chcieliśmy tylko przejechać przez Bośnię, żeby zajechać do Medziugorie i dalej w Unię Europejską, żebyśmy już nie mieli problemów.
I tym oto małym katolickim oszustwem
Udało nam się wjechać na teren Bośni i Hercegowiny bez kupienia za 40 euro ubezpieczenia.
No, jedyne do czego możemy mieć pretensje, to do Link 4 albo do tego ubezpieczającego, który ci Damian to sprzedał.
Także pan nas puścił, szef w ogóle tych wszystkich strażników nas puścił, powiedział, że jeśli cokolwiek się stanie, to on umywa ręce. To ubezpieczenie, które mamy, nic nie da.
Nie jest warte.
Nic nie jest warte, ale nas puszcza. Jak chcemy wjeżdżać, to wjeżdżamy na własną odpowiedzialność. Zajechaliśmy sobie na taką stację. Nazywa się Pecak. Naprawdę dobre jedzonko mają. Mieli pizzówkę, mieli herbatę cappuccino, bardzo dobre cappuccino, tak?
Słodkie bardzo.
Jak smakowało cappuccino?
Słodziutkie było. Bardzo słodkie.
Także dobre. No herbaty nie mieli chyba czarnej, ale mieli różaną.
Pozdrawiam moją mamę, która lubi różane rzeczy.
Bardzo pyszne pizzówki były w cerkwi.
No, pizza też była dobra, no. A taka pizza na kawałki. Nie taka na, że cała pizza, tylko na kawałki można było kupić. No, smaczna, świeża. Świeże rzeczy i mają ruch. Bo nie dość, że mają duży parking, to jeszcze mają dobry wybór i dobre jedzenie. Podczas naszego pobytu wszystkie drogi dojazdowe były w remoncie, w rozsypce, w ogóle musimy jechać teraz polną drogą, żeby dojechać tam.
Straszna była to droga, okropny dojazd.
Właśnie zbliżamy się do kościoła Świętego Jakuba w Medziugorie. Na czym polega cud Medziugorie?
Objawienia w Medjugorje są bardzo kontrowersyjne do dzisiaj. Zaczęły się w 1981 roku i Matka Boska, tutaj nazwana Gospą, objawiła się wtedy sześciorgu dzieciom z Medjugorje, wówczas wsi tutaj niewielkiej, w górach. Żyją oni wszyscy do dnia dzisiejszego.
Osoby są już dorosłe i nie mieszkają, nie wszyscy mieszkają na terytorium Bośni i Hercegowiny. Jedna osoba chyba w Stanach, jedna we Włoszech na pewno.
Dokładnie. We Włoszech na pewno, tak. Na początku te objawienia były zakazywane przez władze jugosłowiańskie ówczesne i były bardzo potępiane. Jednak ten kult się rozniósł nie tylko lokalnie, ale i także na cały świat katolicki.
I bardzo szybko właśnie już tutaj zaczęli przychodzić pielgrzymi, którzy wierzyli w te objawienia, uwierzyli w te objawienia. Ale to było właśnie ciężkie, gdyż władze kazały tym dzieciom nawet, przesłuchiwano te dzieci, wtedy dzieci,
Mhm.
żeby przestały mówić o tych objawieniach,
Także nie są one uznane i Kościół do dzisiaj je bada. Jedną z przyczyn nieuznania ich jest to, że trwają one do dzisiaj.
że są zbyt długie.
Że są zbyt długie, dokładnie. Nie są one standardowymi objawieniami maryjnymi, na przykład takimi jak w Fatimie. Wiele bardzo kontrowersji wzbudzają. Kościół katolicki nadal bada te objawienia. Najprawdopodobniej, chociaż Matka Boska wypowiadała się do tych dzieci nie jakoś niezgodnie z nauką Kościoła. Między innymi mówi się, że przepowiedziała wojnę na Bałkanach, ponieważ to objawienie to pierwsze miało miejsce 10 lat przed wojną i wówczas Matka Boska mówiła głównie o pokoju, o tym, żeby ludzie modlili się, żeby był pokój na świecie. Ale nie jest to do końca potwierdzone. Mówi się częściowo, że może być to objawienie dziełem szatana, ponieważ są zbyt spektakularne, podobne jak dla Kościoła katolickiego. Zdania się są podzielone także wśród księży. Dzisiaj Medjugorje rozrosło się jako duże centrum pielgrzymkowe.
Duże centrum, takie, tak, chociaż nie ma tutaj żadnego sanktuarium. To jest nadal zwykły kościół.
A Medziugorie to jest właśnie po prostu miejsce, gdzie objawiła się Matka Boska. Nie ma żadnego takiego kościoła, który byłby
Dokładnie. Pierwsze objawienia miały... A.
jakoś wywyższony rangą.
Jest tu dużo budek z dewocjonaliami, ponoć miejscowość zamieniła się w taką trochę... takie trochę miejsce sprzedaży kultu
Tak, bardziej sprzedaży kultu niż kultu kultu.
niż kultu modlitwy.
A pierwsze objawienie miało miejsce 24 czerwca, tak?
Dokładnie 24 czerwca, my jesteśmy 17 czerwca. Czyli za niedługo będzie kolejna rocznica objawień.
Czekaj.
Kurczę, ja coś jeszcze ważnego chciałam powiedzieć.
Jejku, ale masz bąble. O nie.
O Gospie już powiedziałam.
Takie bąble jak ja miałem ten tutaj na ręce.
Tak? Mieszkańcami Medziugorie, kiedy te objawienia miały miejsce, byli głównie Chorwaccy. Chorwaci. Byli głównie Chorwaci. Katolicy Chorwaci. Także tu mamy trochę taką małą Chorwację, nie? Bo widziałeś te wszystkie flagi, nazwy miast, nawet fast food.
Tak, nazwy miast. Jedna nazwa miasta mi się nazywała Modrić.
A fast food nazywa się Dubrownik i hotel. Jest tu mała Chorwacja.
No i niedaleko jest też do Dubrownika i ogólnie do Chorwacji stąd.
No, do Chorwacji jest tak bardzo niedaleko.
Ceny są, a właśnie można płacić tutaj w euro, w kunach i w markach.
W markach, tutejszych markach.
Tak.
Wypowiedz się, jak wstąpił w ciebie szatan.
Na autostradzie <laughs> jechałem 90. Jesteśmy tutaj. 1,5 kilometra jest do góry objawień.
W niektórych pierwszy raz Matka Boska się objawiła. Później te objawienia miały również miejsce w kościele i w różnych innych miejscach. Jest ponoć tutaj gdzieś droga krzyżowa.
Na terytorium Medziugorie.
A, tu jest góra krzyżowa i jest też droga krzyżowa. Podobno.
Tak. A tak to się przedstawia na mapce mniej więcej, że tu jest Medziugorie, gdzie czerwona kropka, a niedaleko widać faktycznie, że jest Chorwacja.
Dojechaliśmy do Mostaru. Miasta, w którego aglomeracji mieszka trochę ponad 100 tysięcy mieszkańców, a prawie połowa z nich uznaje się za Chorwatów. Co to za drzewo?
Dziwne.
Teleturniej.
Zgadnij, co to za drzewo.
Co to za drzewo?
Ej, w ogóle bez zapachu taka ta bro, taka ta
No. Pestka.
pestka, taki jakby, a bez zapachu.
Śliwkowe takie.
Dajemy zapach? Nie ma zapachu.
I proszę sobie takim odświeżaczem.
Nie trzeba, bo to nie pachnie, więc po...
Dawaj, dawaj, dawaj. O, jest! Odkrył to! Jest! Jak do tej pory nie widzieliśmy tak miasta, które miałoby tak dużo śmieci na ulicach, niesprzątniętych śmieci.
Zalegający.
No. Także jak do tej pory z tym na minus. Niestety. Trzy ładne niwy. Białe. Ulubione.
Piękne są.
Akademik w Mostarze. I można sobie wypić piwko przed lokalem. Przy czym jest to legalne całkowicie. A tamtego sklepu tam nie polecamy. Pani nas wyrzuciła za nagrywanie.
Kazał usunąć.
Kazała jeszcze usunąć materiał, no. Także nieznane są ceny tutaj w tym kraju. Są...
Taki soczek kosztuje 2,50 polskich złotych.
No.
Drogo, nie?
Puszka, no. W Polsce teraz puszki coraz droższe są w sumie.
Rzadko piję, to nie wiem.
Niestety. O, a tutaj jest ten. Stacja kolejowa. Jaka ładna. Meczet. Jeden z wielu w tym mieście. To miasto jest znane z tego, że jest w większości muzułmańskie. I pani zakazała nam nagrywać w sklepie.
Opel.
Podoba ci się?
Nie, jest taki dziwny, jakiś bardziej dziwny od tych Corsy, co wczoraj spotkaliśmy.
To jest kadet. No. Teraz powiem o kartonach.
Patrząc na mnie.
Patrząc w obiektyw. Chodzi o to, że wyczytałem kilka dni temu w internecie taką informację, że na Bałkanach jest popularne, żeby sobie obstawiać opony i ogólnie samochody kartonami, żeby się opony nie grzały. No i faktycznie stoją czasami samochody w kartonach i czasami stoją kartonek, żeby sobie wziąć i te opony przykryć.
Kartony na opony.
Wow. Co to może być w ogóle? Jakieś hieroglify? Obrazki. Teraz powiem coś, co może zszokować Iwonę.
Mnie już szokuje brak koszy na śmieci tutaj. Nie mogę zrobić zdjęcia, bo mam się coś mi wystawiło, a to mi się leje na ręce. A, <laughs> jak żyć? A, Damian, masz chusteczki?
Powiem teraz rzecz, która zszokuje Iwonę. Kiedyś wyczytałem, że w Bośni i Hercegowinie znaleziono piramidę, która była starsza niż te w Egipcie.
Jestem w szoku, możesz nagrać. Szok.
Pamiętajcie, żeby nie używać Raiffeisena za granicą, przynajmniej na Bałkanach. Chciało pobrać prowizję znowu. Tak, ale to już mówiłem w... Gdzie to próbowaliśmy? W Albanii chyba, no.
W Albanii, no. Tiranie.
To chcieli kupę kasy i teraz też. I to nie jest pierwszy, i to nie jest tylko w Revolucie, tylko też w innych bankach. Czytałem o tym na blogach. Blogi to są bardzo pożyteczne informacje, tak.
Pożyteczne źródła informacji.
Wszystkie osoby na tym cmentarzu, które zostały pochowane, zginęły w czasie wojny. 9-2, 9-3, 9-4. Muzułmański cmentarz. Muzeum Wojny i Ofiar Ludobójstwa. Są jeszcze elementy, gdzie się nawet na Starym Mieście, które jest dosyć ładnie odremontowane, ale widać, że są...
Nie, nie jest całe wyremontowane. No i dla mnie jakieś 20% nie jest.
No fasady są przede wszystkim. Tak, ale to jest chyba największy przykład budynku zniszczonego na Starym Mieście. Dywany, kawiarki tureckie, magnesy. I Kubuś Puchatek i kaczka, kaczor Donald. No i oto i on, największa atrakcja tego miasta, odbudowany w 2004 XVI-wieczny <laughs> most. Właśnie, dlaczego XVI-wieczny, a odbudowany? Odbudowany, ponieważ Chorwaci w czasie wojny w Bośni zburzyli go. W 1993 został on zniszczony, a później został odbudowany jako replika idealna. I teraz ciekawa rzecz. Rzeka jest na tyle głęboka, Widać tam takiego gołego człowieka. Jak się mu da trochę pieniędzy, a jak uzbiera trochę pieniędzy, chyba ludzie czekają nawet na to. Rzucają się z tego mostu prosto do rzeki. To jest 30 metrów w dół.
Naprawdę?
Tak. Możemy poczekać tutaj, już zobaczyć to.
Ale dziwne.
Widzisz, ludzie na dole czekają na to,
Na dole czy na górze?
żeby zobaczyć, jak on wpada do tej rzeki i się wynurza, nie?
A ile musisz zabrać?
Oczywiście, że to jest głupie.
Usiadł sobie, nie będzie.
Jesteśmy rozczarowani, bo jeszcze nie zebrało się. Parasole Coca-Coli są nawet tutaj nietypowe. I oto on. Dziwne schodki. O! Ani to schodek, ani to płaszczyzna.
That's it. That's it, Leo. No more.
Mostar. Całkiem popularne, ale ciekawe, jak głęboko że oni skaczą. Bo widać, że faktycznie ta skała jest naprawdę głęboko. A ją widać, nie?
Damian, ja mam pomysł poza kamerami.
Co?
Daj kamerkę, bo ty się boisz.
Znajdujemy się gdzie?
W restauracji, która się nazywa...
Timairma. Jest to numer 1 na...
Na TripAdvisorze, tutaj w całym mieście.
Ale to jest aż niesamowite. 1500 recenzji i to jest fantastyczne jedzenie podobno.
500.
Nawet na Google jest 700 chyba recenzji i wszystko ma 4,8.
Poczekaj.
Tak już wszedł.
Mostarskie piwko, czyli po lokalności.
Tak. I porcje są ogromne, z tego co widzieliśmy u ludzi, którzy siedzą na tym, na ogródku.
Ponoć.
I wow.
A ja wzięłam sobie dwie rzeczy, bo się nie mogłam zdecydować.
Smacznego.
Smacznego.
Tak to wygląda.
Jaka dzwonnica? Najedzona?
No, mega.
Co zrobiliśmy?
Nie dojedliśmy sałatki, wzięliśmy sobie na śniadanko. O, ale będzie jutro pyszne śniadanko.
Więc na szczęście można było.
No, super, super restauracja, pyszne jedzenie. Mała karta, ale wszystko świeże i...
Mało stolików też.
No, trochę mało stolików.
Była trochę już kolejka, jak my skończyliśmy jeść i już piwko dopiliśmy tak na trzy łyki.
No. Bo już byliśmy jakby, no, zachęcani, że już następni <laughs> przychodzą.
Okej, zaskoczenie. Ta wieża jest wolno stojąca. Wow. 370 stopni. 2300 metrów kwadrat sześciennych betonu i 107,2 metra wysokości. Teraz widokowy na szczęście jest też. Ale chyba jest zamknięty, żebyśmy poszli. 75 metrów, no na 75 metrze, 360 stopni, ale to jest za szybą.
Czynna od 9 do 19, w niedzielę do 17. Z tego co zrozumiałam.
Zamknięte. Jest piąty.
Jest, nie musimy wychodzić na punkt, którego się boimy.
Nie wychodzimy.
Może nie było tego tak wyraźnie słychać, ale przed chwilą biły tutaj dzwony kościelne, a tyle od jakichś 3 minut, od jakichś 3 minut nawoływanie jest do muzułmańskiej modlitwy.
Tle.
I to było takie śmieszne, dziwne, nietypowe spotkanie się tych dwóch w pewnym sensie nawoływań do modlitwy dwóch różnych religii.
Nietypowe.